Czwarty tom, 1 listopada 1902 roku. Prawdziwa religia polega na dostrzeganiu Boga w bliźnim i bliźniego w Bogu. Kiedy przebywałam w swoim zwyczajowym stanie, poczułam, że wychodzę z mojego ciała. Znalazłam płaczące dziecko i kilku mężczyzn. Jeden z nich, ten poważniejszy, wziął bardzo gorzki napój i podał temu płaczącemu dziecku, które tak bardzo cierpiało, kiedy połykało ten napój, że wydawało się, iż dusi się w gardle. Nie widząc, kim było to dziecko, z litości chwyciłam je w swoje ramiona i powiedziałam do niego: To poważny człowiek, a jednak ci to zrobił, biedactwo. Przyjdź do mnie, chcę osuszyć twoje łzy. Ono zaś powiedziało do mnie: Prawdziwa powaga znajduje się w religii, a prawdziwa religia polega na patrzeniu na bliźniego w Bogu i na Boga w bliźnim. Następnie zbliżył się do mojego ucha, tak iż jego usta mnie dotykały, a jego głos rozbrzmiał w moim wnętrzu i dodał: Słowo religia jest słowem śmiesznym dla świata i wydaje się, że nie jest nic warte. Jednak wobec mnie każde słowo należące do religii jest cnotą o nieskończonej wartości, tak iż posłużyłem się słowem, aby szerzyć wiarę w całym wszechświecie. A ten, kto to praktykuje, służy mi za usta i objawia stworzeniom moją wolę. Kiedy to mówił, zrozumiałam bardzo dobrze, słysząc jego czysty głos, że to Jezus, którego od dawna nie słyszałam. Poczułam, że powstaję ze śmierci ku życiu. Czekałam, aż skończy mówić, gdyż chciałam mu powiedzieć o moich skrajnych potrzebach. Ależ skąd? Gdy tylko przestałam słyszeć jego głos, on zniknął, ja zaś pozostałam zatroskana i zmartwiona.